Słuchajcie, to nagrywamy sobie dzisiaj Brawl Starsa i ze mną jest mój brat Piotrek. To jest właśnie ten Leon. Przywitaj się, Piotrek.
Siema!
Tak, i gram dzisiaj sobie, słuchajcie, w Brawl Stars. To jest bardzo znana i lubiana gra. To jest z nami jakiś przyjaciel, który nie nagrywa.
Nie no, dołączył.
Tak, dołączył zupełnie przypadkowo. Ale słuchajcie, zacznijmy sobie może zadymę. Co ty na to, Piotrek?
Dobra, zadyma.
No to zaczynajmy, słuchajcie, zaczynajmy. My już jesteśmy gotowi, on coś jeszcze nie wie.
Ja jestem Leonem.
Możesz dołączyć.
Ja go, wy... ja go wybrać. O.
Dobra, dołącz. Ym. Tak, zobaczmy sobie. Aha, bo zapomniałem pokazać, dobra. Ogólnie sorry za błędy, ale jestem początkującym youtuberem, więc... Yy, tak razem z moim bratem Piotrkiem, więc no.
Ja już sobie trochę czasu pograłem w Brawl Stars, więc mam lepsze ogólnie postacie od niego. Od mojego braciszka.
Tak, czekajcie, tu może zarąbię tego, jak mu tam.
Ła, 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 biją mnie, biją mnie. I zabili mnie.
No, dobra, Piotrek, musimy ją ochraniać.
Bo ja... No bo ona mi piłkę, ale jestem, ale Leon jest trochę, ale Leon jest, ale Leon szybki jak wyścigówka jest. Wum.
O, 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 będzie, będzie?
Strzelam, strzelam, strzelam.
Nie, nie będzie, no trudno.
O, a, a i tam widzę gościa, tam widzę gościa, ale mnie zaraz zabiją, wszyscy mnie walą.
W ogóle mój brat to jest Leon, gdzieś tu musi być.
Leon. To ja się spełnię, spełnię i nie dali mi się zespełnić.
Idź mnie stąd. Strzeli... Nie, my im strzeliliśmy, bardzo dobrze.
Nie, oni nam strzeli. Ja jestem niewidzialny.
A, oni nam, oni nam strzeli, tak.
Jestem niewidzialny. Jestem, byłem niewidzialny. Byłem przez chwilę niewidzialny, bo Leon ma zdolność bycia niewidzialnym.
Tak jest. Ym. Ogólnie odcineczki będę starał się wrzucać codziennie, one będą tak trwały z piętnaście minut, myślę, może trochę krócej, nie wiem, w zależności od tego.
Tam jest, tam jest tutaj poko, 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 poko. Poko, spoko, loko.
No, jak widzicie, nie za dobrze nam idzie.
Wow, wow. Wszyscy mnie zwalnęli.
Więc tak.
Coś czuję, że przegramy to.
No, może...
Ołem.
Dobra, jesteśmy z powrotem, słuchajcie, to jest... No niestety przegraliśmy, zdarza się. Pójdźmy sobie teraz dalej może.
Tak.
Chciałbym wam teraz bardzo, ale to bardzo serdecznie pokazać kolejny ten. Oczywiście będę sobie też grał za odcinkami. Nie myślcie, że to będzie tak, że tylko na odcinku. Oczywiście będę też grał za odcinkami, żeby fajne rzeczy, ale będę się starał codziennie wrzucać odcineczki jakieś.
I zmieniłem postać. Jak, jak widzicie, zmieniłem postać.
Tak, ja też muszę zmienić, słuchajcie.
<clears throat>
W ogóle wpiszcie w komentarzach, kto jest waszym ulubionym z tych, co ja mam.
Albo z tych, co ja mam.
Przecież oni widzą, co ty masz.
No tak.
Więc piszcie, kto jest wasz ulubiony i ja sobie wezmę mojego ulubionego El Primo. Tak, Primo Tie, Primo Hair, coś takiego.
Showtime. Showtime.
Tu mamy bardzo ciekawe misje, które trzeba zrobić. Wpiszcie w komentarzach, czy wam, czy chcecie, czy warto robić te misje, jakie chcecie gry, tym, którym być może będę nagrywał, zostawię serduszko.
Jak widzicie, młot Franka to nie jest zwykły młot, to jest grób przyczepiony do rury.
Yy, tak. I teraz weźmy sobie zadymę czy starcie we dwóch.
Myślę, mo- może starcie we dwóch.
A to wtedy...
Musimy ją wywalić.
No, nie, to ja opuściłem. Dobra, czekaj, Piotrek dołączy do ciebie. Weź opuść grupę.
Opuść grupę.
Ty opuść. Opuściłeś? Dobra. To teraz ciebie zaproszę, bo małe problemy techniczne.
Opuściłem. Były.
Yy, no, zaakceptuj. Nie.
Nie, to nie ty.
O, dobra, słuchajcie, jesteśmy znowu razem. Yy, o, ona też jest.
Wszyscy?
O, ona coś pisze. Ale nie damy jej pisać, tylko zaczynamy. On, Piotrek jeszcze przegląda wydarzenia.
No bo miał, a po prostu yy, miał za wydarzenia do...
Mm. Dobra, zaczynajmy. Jeszcze.
No bo czasami się za wydarzenia dostaje żetony. No i
Tak, on tu w ogóle lepiej ode mnie ogarnia, więc tak.
ja idę gram sobie Frankiem.
W ogóle powiedzcie, czy podoba wam się, jak ja nagrywam, czy co o takim...
Bam! Kto ma piłkę? Kto ma piłkę? Przez chwilę miałeś piłkę, miał.
Fajnie. Co o takim nagrywaniu myślicie? Tak. No, jak widzicie, za dobry w Brawla nie jestem.
Dobra, tam jest Dynamike. Tam jest Dynamike.
Napiszcie, czy w ogóle chcecie Brawla, czy
Michał, poświęć. Ten Dynamike mnie zabił.
w ogóle chcecie.
Dzięki, Michał poświęcił. Michał, dzięki. Możesz mówić. <laughs> Tam jest gościek.
Tak jest.
Nie! Sorry.
Strzelił nam go. No trudno, słuchajcie. Ja mówię, my za dobrzy w broni jesteśmy.
Ja przy tym... Bam! Wszystkich walłem ultem. Ultem walłem wszystkich. Teraz bijemy, dobra, twój...
Mhm.
Dobra, mam ulta, mam ulta. Walę z ulcika.
Możesz?
Bam! Mam, walę.
O, strzelił. Ktoś tam. Fajnie, fajnie, że strzelił. Mo- może tą rundę jeszcze jakimś cudem, nie wiadomo jakim, wygramy.
Mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę.
Więc tak.
Osłaniaj, osłaniaj, mam piłkę. Dobra, już nie musisz, chyba zginę. Najgorzej!
A może ja strzelę, może strzelę?
Jest!
Jest, strzeliłem, słuchajcie, wygraliśmy.
Wygraliśmy.
Cieszę się, że na odcinku jestem gwiazdą gry, bardzo pięknie. Żeby ktoś nie pisał, ej, ty słaby jesteś, w ogóle nie graj w to.
Nie, Michał jest, gra... Michał jest gwiazdą gry.
Tak, yy, jestem gwiazdą gry. O, jak widzicie, misję zrobiłem, sto żetoników. I to jeszcze dwadzieścia, dzięki. I tak.
Chcę jak najwięcej postaci pokazać.
Mhm. To co, zacznijmy może sobie kolejną już rundę. Rozumiesz. Ewentualnie będę chyba też Minecrafta nagrywał, więc myślę, że się spodoba. I tak jak mówiłem, będę też grał głównie też pomiędzy odcinkami, żeby nie było. Jeśli coś ciekawego za dzisiaj, to oczywiście wam powiem. Mm, no, więc tak.
Ja mam pokój, ja mam pokój, ja wolę spoko. Ło.
Dobra.
Mogę leczyć jakby co? Mogę leczyć.
No tak, mój brat może leczyć. Mój brat to jest ten...
Poko może leczyć.
Gdzie ty jesteś, Piotr?
Ja, ja już się spełnię, już się spełnię.
A, tam się spałni mój brat, słuchajcie.
Jestem, jestem tym, jestem tym żółtym kościotrupem, co ma gitarę.
Dobra, osłaniajcie mnie.
Mogę leczyć, miał leczyć cię, leczę.
Nie trzeba mnie leczyć, tylko trzeba mnie osłaniać.
No wiem, ale chciałem też leczyć, żebyś miał więcej życia. Nie.
O, strzeliłem, słuchajcie, udało się. Strzeliłem. Nie wiem, czemu na odcinku mam farta bardzo dużego, bo nie wiem, czy to po prostu bardziej się staram, czy co.
Wow. Ja mam pecha. Ja mam pecha wielkiego.
No bo ty to ty.
No bo jestem bramkarzem, jestem. Jestem bramkarzem, nie bo...
Tak.
nie...
Oczywiście, jeśli odcineczek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji.
Dobra, idą, idą ktoś, idą, idą ktoś, idą tak. Showtime. Miał zrobił El Primo.
Tak, bo to jest typowy super atak El Primo. Bardzo typowy.
Yy, le, leczę. Leczę!
O nie, trzeba jej zabrać piłkę, dobra.
Ło, dobra, mi pod... M, dobra. E, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę.
Bierzcie tą piłkę, ja was... Ja was spróbuję tutaj...
Osłaniaj, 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 mam piłkę.
No tak, mogę, fajnie, że mogę osłonić, jak już mnie nie ma.
Nie, nie dam rady. Nie, nie dałem rady. Było ich za dużo.
Dobra, jeszcze nic nie stracę. No teraz trzeba bronić, żeby nie strzelili nic.
Ale chociaż ich trochę od bramki.
Bierz, kurde, do tamtego podałem dekra, dobra. E, e, muszę się tutaj... O, dobra. E, no, czemu nikogo nie ma, który by mi pomógł?
Ja już idę, ja już idę, dobra.
No, dobra, ktoś tam idzie faktycznie. Dobra, zginąłem.
Dobra, ona ma piłkę, trzeba ją załatwić. Dobra, załatwiona, załatwiona.
Miejmy nadzieję, ale zobaczcie, żeby...
Mam piłkę, mam piłkę. Dobra, ginę, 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 już ginąłem.
No widzę, widzę. Ja sam nie dam rady, nie ma opcji.
Ja już się spełnię, już się spełnię. Dobra, lecę, lecę, lecę.
Ja jestem jakiś super, nie wiadomo jaki.
E, leczę, Michał, mogę leczyć. Chodź, chodź na spawn, to cię uleczę.
Dobra, zostało nam mało czasu. Zobaczymy co...
Na pewno oni przegrają.
Nie wiadomo, może wygramy dzięki czasowi, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem.
Cztery, wygramy to. Aż się nawet nie staram. Jeden.
Koniec rozgrywki. I czy to wygramy? Tak, wygraliśmy, słuchajcie, Nati sto dziesięć jest gwiazdą gry, bardzo fajnie, bardzo elegancko. Yy, dziesiąta ranga, bardzo ładna. O, plus sto, bardzo pięknie. Aha, to jak się bije dziesiątą rangę, to się to dostaje, tak? Te... Piotrek, to się dostaje, jak się bije dziesiątą rangę, nie?
Tak.
O, no to bardzo fajnie.
To są punkty, to są gwiezdne punkty. O, ja mam.
To bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo.
I mam jedną, i mam jedną mega boxa.
No to bardzo ładnie.
Nowa postać!
Słuchajcie, Piotrek dostał nową postać, nie wiem jaką to.
Ona zostawia takie działka, które strzelają do góry.
Penny dostał Piotrek.
Penny.
Bardzo, no, ciekawa postać, nie ma co. Dobra, to...
A zmienię sobie ją.
No właśnie, Piotrek tutaj będzie nią...
Zobaczę, jak działa.
Tu się patrzy, to jest ta nowa postać Piotrka Penny.
Jest, mam, mam, mam fioletowe.
To co, może zaczynajmy. Panie, zaczynaj. Zaczynaj!
Zaczynaj.
El Primo każe ci zaczynać. El Primo każe ci zatrzymać. Nie zatrzymać, tylko zaczynać.
<laughs>
El Primo każe ci zaczynać.
Ja patrzę na Michał.
No patrzcie, ludzie, patrzcie, El Primo się nie słucha, no co za...
Ja patrzę sobie na swój ekran, Michał.
No, El Primo ci każe zaczynać.
<laughs>
Bo cię wyrzucę. Jak nie będziesz zaczynać. No wyrzucę cię jak nic.
To wygląda, jakbyś ją klepał po głowie. Jakbyś ją trzymał w głowę. Jakbyś ją klepał po głowie, tak.
Wiesz, to sobie jak wyrzucam ją, to jest kara za nieposłuszeństwo wobec El Primo.
No. I takie nagle.
Niedostępny w trybie gotowości. Dobra, no to yy, znajomy w grze, super znajomy w grze, nie można ją wywalić. Wiesz sobie, Piotrek, proponuję, żebyśmy yy, opuścili grupę i utworzyli nową. Co ty na to powiesz?
Okej.
Opuść, Piotrek opuścił, to ja też opuszczam. Zapraszam Piotrka, oczywiście zaproś. Oczywiście ona te mnie też zaraz się będzie chciała dołączyć, ale my już sobie weźmiemy może starcie w trybie duo.
Dół.
Taki jest gra w parze. I ona już nie może dołączyć, a więc zaczynajmy, słuchajcie.
O, i mam tą postać.
Teraz już sami, na, sami we dwóch. Myślę, że jest to... No, słuchajcie, ja byłem naprawdę otwarty na rozmowy, na różne,
O, czyli ja wolę tak z daleka, tak. A ja wolę, wolę takimi workami pieniędzy.
na różnego rodzaju rozmowy.
Ja jestem bogaty, jestem bogaty.
No, jeśli ona nie chce dołączyć, no to ja nie pozwolę, żeby ona wstrzymywała w jakikolwiek sposób nagrywanko. O, tu tego Barleya muszę...
O, Barley.
Tak. Słuchajcie, myślę, że zostało nam jeszcze tak z cztery minuty odcinka.
A pak to moje wygląda.
Więc nie wiem, może to i ewentualnie...
Smutek trochę, smutek wielki.
Nie bój się, Piotrek, codziennie będziemy nagrywać. Więc nie ma się o co tutaj...
Wow, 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 wow. Use my Mac.
O, mamy wielkie starcie, słuchajcie, bardzo.
E, to może być trzecie albo drugie, albo pierwsze miejsce. Nie, to zostało tylko ta drużyna. Ja nawet, ja nawet nie zdążyłam zobaczyć ulta.
I wygraliśmy, słuchajcie. Bardzo ładnie, bardzo elegancko. Misja zrobiona. I chyba będę mógł nawet jakąś fajną skrzyneczkę otworzyć. Tak, tak, będę mógł fajną skrzyneczkę otworzyć.
Tu otwórz. Ja, ja patrzę, co mi...
O, dwadzieścia tych. To chyba nawet będę mógł jakiegoś skina kupić.
Gemów.
Piszcie, czy
A ile masz gemów?
czterdzieści. To mogłoby...
Tutaj są już zagwiezdne punkty.
Chyba nie, chyba. Chyba nie.
A masz punktów dwie, pięćset?
Mogę dużą skrzynkę.
Masz punktów, masz...
Nie, nie mogę, ale chyba był, że mogłem skina do Colta kupić.
O, ja mogę sobie kasę kupić. A ja, a ja mogę sobie wziąć kasę.
No dobra.
A ja, a ja dostałem kasę.
To co, lecimy kolejną rundką, bo jeszcze zostały trzy minuty.
Dobra.
No to zaczynajmy. W ogóle piszcie, czy taki duet ja i mój brat się wam podoba. Oczywiście łapeczki w górę, nie zapomnijcie. Jakiś miły komentarzyk, mile widziany oczywiście.
Ale tak daleko to ja nie walę. Nie. Okej, tam, tam mogę się, tam mogę się, tam mogę się nie ruszyć i walić w to.
Subskrypcja, dzwoneczek. Tak jest, o, tutaj ulepszonko.
Ja na daleko.
Shelly, ty jesteś po... A, zdechłem, dobra.
<laughs> Bo ja właśnie widziałem.
Piotrek, uważaj na metero, meteoryt.
No wiem. Ała, ktoś mi... Bije mnie Jin!
Uważaj, Piotrek.
Jin mnie bije! Jinek! O kurwa, Spike mnie bije. Legenda mnie bije. Jestem w pupie. Jestem w pupie, Michał. Ratuj mnie. Ratuj, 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 ratuj.
Jak mi na... A dobra, już jestem.
Dobra, mam ulta, mogę działkę.
Członek drużyny... Nie, ja uciekam, nie, ja... Słuchajcie, po, poszli mi stąd.
Trzy, dziewięć, osiem. Nie, już giniesz. Ja ulty nie potrafię.
Zginęliśmy sobie. No niestety nie wszystko się kończy tak pięknie, jakby się chciało.
Ja,
Słuchajcie, takie jest życie.
ja najbardziej chcę zobaczyć, jak, jakiego robię ulta.
Yy.
Najbardziej chcę ulta zrobić. A mogę, a mam... Ej, ja, ja zobaczę, czy mam skina do tego.
Masz, możesz dwóch zadymiarzy ulepszyć, to ulepsz sobie, polecam, bo mógłbym.
O, mogę sobie... A mam skina ogólnie do Leona, Szalt Leon.
Tak.
O.
Za osiemdziesiąt.
Nie mam!
Ty masz dwadzieścia dwa, no to tak ciężko, słuchajcie.
Nie mam!
Oczywiście.
A mogę sobie zobaczyć, czy mogę sobie jeszcze skina do Piperki kupić.
Dobra, a ja zobaczę. Dobra, w sumie moglibyśmy jeszcze jedną rundę zacząć.
pięćset. Nie, ja mam czterysta. Ja mam jeszcze jeden... Jed, ostatniego punktu, gwiezdnego punktu mi...
Więc myślę, że jutro sobie nagramy Jurassic World.
A, mm, a pojutrze Minecrafta, czy co?
Mm, tak, jutro sobie myślę nagramy Jurassic World. Piszcie, czy chcecie. Minecrafta myślę może, może jakiegoś Robloxa. Yy, więc tak. Yy, zostało nam pół minuty jeszcze, więc już raczej nie będziemy zaczynać. Pamiętajcie o, jeśli filmik wam się spodoba, o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku, jeśli tam nie chcesz przegapić żadnych powiadomień. Yy, jeszcze
A jak widzi... O, ja, ja mam skrzynkę na plecach.
tak, może tak, pokażę, że się od tyłu. Jak ktoś znajdzie klucz do tej Piper, to niech nam da, to otworzymy skrzynkę.
Tak. I będziemy, bo... I może będziemy bogaci?
Może dodatkowy hajs, tak.
No. I może będziemy do... bogaci.
Tak, tak więc
Ja już jestem bogaty. <laughs> Bo mam bardzo dużo kasy. Spójrz, ile mam kasy.
chcielibyśmy się z wami cieplutko pożegnać. Bye!